Witajcie w Nemo na dzisiejszym kanale. Dzisiaj przeżyjemy jedną rundę, a tak naprawdę FNAF pięć będzie za nam jest zła wiadomość. FNAF pięć będzie za tydzień, bo trudno jest to przejść. Próbowałem też przy, po odcinku przejść dwójkę i nie było niemożliwe. Tylko widzowie, musimy to przetrwać. Czyli wskoczyć. Nieskończonej otchłań. Problem w nieskończoną otchłań. A nawet się runda nie zaczęła. Jezu, heroiczny skin. Okej, to widzowie, to musimy przetrwać tą jedną bardzo trudną rundę. Okej, to ja wiem, że ten strój wygląda bardzo ohydnie, ale go sobie teraz go zmienimy u doktora. Znaczy widzowie, teraz idziemy do... No w sumie do doktora przydałoby się dać ten strój, ale widzowie, musimy to przetrwać. Ej, ten skin teraz wygląda serio dziwnie. Ale ten strój mi się bardziej podoba niż jakieś dziwne rzeczy za pięć Robux. Tylko widzowie, ja zawsze wchodzę sobie na początku na górę. No tu max. Mm. Czemu ja dalej mam ogon? Nie wiem, co ja w ogóle robiłem z tym życiem, ale... Znów guru! Ale co? Ruiny? Uch, to teraz będzie kaszlał. To ja sobie lepiej... E, tsunami, co? Ale czy oni serio powiedzieli tu... Tu... Co? Widzę, że to jest tsunami? O nie! Błagam wam, ty... Błagam was, widzowie. Widzowie, ja się was nie błagam, ale... Błagam Pana Boga, widzowie, musimy to przetrwać. Leci tsunami. Scary. Chyba serio tsunami, nie? Nie, nie. Widzowie, to chyba po mnie. O nie. No bo to serio chyba jest tsunami. O! Co się wydarzyło? O mój Boże, jak mnie wywaliło w kosmos. Złe zakończenie. Umarłem. To papa, widzowie. Nie martw się. Będzie. Niedługo będzie fajny, fa fajny odcinek. Ale jest nudne, wiem, ale będą fajne. Papa, widzowie. Papa.